Dzień dobry lub też dobry wieczór. No i niezależnie od pory dnia, w której słuchacie tego materiału, ja jestem Mikołaj, a dziś opowiem wam o najnowszym filmie Yorgosa Lanthimosa, reżysera takich filmów jak Biedne Istoty czy Faworyta, który tym razem przedstawia nam swoje najnowsze dzieło, a jednocześnie remake Save the Green Planet, czyli Bugonię. No, zaznaczę tylko, że duża część tego materiału będzie no, częściowo porównaniem oryginału co do nowej wersji, więc, więc no. No i o czym to jest Bugonia lub Save the Green Planet, bo to jest ta sama historia. Opowiada ona o szefie, powiedzmy szefie, szefie, w Bugonii to jest szefowej, który zostaje porwany przez dwóch maniaków, którzy podejrzewają, że C E O tak naprawdę może być obcym zesłanym z Andromedy. No i tak brzmi historia tych obu filmów. Mówię obu, bo to jest to i to, to praktycznie to samo. Ale zacznę właśnie od wcześniej wspomnianych różnic między oryginałem a nową wersją. Więc co się tutaj zmieniło? No, na początku mamy no, gender swap, jeżeli chodzi o C E O, ale to myślę, że to nie jest ani w ogóle problem, ani zo-, w-, no, nie sprawia to aż takiego problemu, dlatego że Emma Stone naprawdę jest świetną aktorką, szczególnie w filmach Lanthimosa to ją nawet coraz bardziej doceniam. Więc ten gender swap, muszę powiedzieć, że zadziałał tu. Mam, miałem tutaj lepszą rolę niż w tym oryginale. Ale przejdziemy. Wiadomo, historia niczym bardziej się nie różni, kończy się tak samo i inne takie, ale jest różnica co do konstrukcji filmu. Ponieważ oglądając oryginalny film, miałem wrażenie, że ten drugi akt jakoś się nie składa, że jest zbyt duże odciągnięcie do akcji. Głównie dlatego, że historia matki jednego z porywających jest, no, wkracza w grę. A tutaj tą historię mamy opowiedzianą w fragmentach i na dodatek jeszcze w odpowiednich momentach zostaje ona użyta.
Co naprawdę uważam, że Lanthimos poradził sobie lepiej z tą historią niż, niż tam, jak, jak miał na imię? Hmm, to trochę dziwne nazwisko. Yang Yun-hwana. Tak, tak on, taki jest reżyser oryginału. Oprócz tego, no, dostajemy jeszcze, no, dłu-, jeszcze dłuższy początek. Nie, nie jest to aż tak przyciągnięta ta historia z porwaniem C E O. A to backstory pozwala nam na przykład na, no, też częściowo ukazanie tej historii z matką, to na pewno, ale też rozłożenie jej w taki normalny sposób oraz, no, jeszcze poznanie bohaterów, jakich możemy ten, jakich znamy. A w oryginale to dopiero co po, no nie, w ogóle początek to jest po prostu scena zabrania C E O prosto do tego. No i no można powiedzieć, to są wszystkie różnice, które no zauważyłem w Bugonii między oryginałem. Oryginał bardzo polubiłem ten, a, Bu- a Lanthimosa jeszcze bardziej. Tak, tak naprawdę mógłbym kończyć, ale jeszcze mam parę aspektów do obgadania. No. Czas przejść do ról aktorskich. Szczególnie dwóch ról, o których powinno się gadać absolutnie teraz, bo to są dwie role po prostu potężne. To, to oczywiście chodzi mi tu o dwóch aktorów, którymi, z którymi właśnie Yorgos Lanthimos współpracował już. O, oczywiście mowa tu o Emmie Stone oraz Jessem Plemonsie. No, ale jeszcze zacznę od no Adriana Delbisa. Mimo tego, że chłop jest autystykiem i ten, to perfekcyjnie, no powiem, że perfekcyjnie zagrał, że to jest pierwsza rola i nawet całkiem dobra. Całkiem naprawdę wow. To też był taki cichy bohater, którego doceniam. Naprawdę cieszę się, że pojawił. A co do tych dwóch ról, to muszę powiedzieć tak. Emma Stone jest... To chyba jest moja druga ulubiona rola, jeżeli chodzi o Emmę Stone.
No, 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 no mówiąc szczerze, jedynie co, co może jej przewyższyć ewentualnie jest Bella Baxter już w Biednych Istotach. Ale ta rola jako Michelle Fuller jest porównywalna. Tak. To nie... I najlepsze jest to, że to nie jest drugoplanowa rola. Nie, nie, nie. To jest w wielu momentach nawet pierwszoplanowa. Dlatego... No głównie dlatego, że chodzi tu o otoczenie lub inne takie. I tak. No i muszę powiedzieć, że no, z każdym kolejnym filmem Emma Stone mi się coraz bardziej przyjemnie ogląda, jeżeli chodzi o Lanthimosa. A co do Jesse'ego Plemonsa, to muszę powiedzieć, że to on chyba najbardziej zyska na, na sezonie nagród z tej dwójki, dlatego że on zagrał też niesamowitą, dobrą rolę. Wreszcie można odczuć, że ma taką, no swoją taką pierwszą główną rolę, jeżeli chodzi o kino. I w tej głównej roli po prostu gra jak nie wiem co, jest po prostu utalentowanym aktorem i naprawdę cieszy mnie to, że wreszcie można go zauważyć jako, jako ktoś, kto potrafi w jakimkolwiek stopniu poprowadzić ten film. Naprawdę czekam na kolejny film z Plemonsem, w, oczywiście w głównej roli. Ale no. Co do innych, ale też pozytywnych aspektów tego filmu, mamy zdjęcia. To jest Bugonia, jak niektórzy, jak można zauważyć, jest to, no można powiedzieć, jeden z filmów bior-, no, biorących udział w rezurekcji VistaVision, <clears throat> która się zaczęła od Brutalisty i kontynuuje przez One Battle After Another Andersona oraz właśnie Bugonię i nadchodzącą film właśnie żony reżysera, czyli Testamentu Anny Lee. No i tak, to nie są aż tak widowiskowe zdjęcia jak w Brutaliście, ani to nie było pokazywane w VistaVision w porównaniu do ostatniego filmu Andersona, ale to też są świetnie zdjęcia i naprawdę świetny film, jeżeli chodzi o operatorsko. No tylko, że no miałem parę problemów z niektórymi kadrami, ale niestety nie udało mi się złapać miejsca na środku, co Co jest bardzo kluczowe pod ten film, pod ten film. Żeby zająć miejsce na środku. Bo, bo chyba jak dobrze pamiętam, aspect ratio tego filmu to jest jeden, jeden przecinek pięć jeden. No. Czyli ten, czyli jest pokazywany w VistaVision, jeżeli chodzi o aspect ratio, ale nie jest pokazywany na filmie. Ale no. No i też jeszcze dźwięk. To jest też coś, co mi się bardzo podoba z muzyką. Ona tak, to, to, to jest taka muzyka zazwyczaj zauważalna w filmach Lanthimosa. Nie jest to aż tak mocna, mocna ten, ale i tak, tak uważam, że to jest dobre. Tylko chwileczkę, kto to, kto to był, bo to muszę wszystko przypomnieć. A, tak, czasami tak nieprzygotowany jestem, że ten... Uff. No. No i to można powiedzieć częściowo tyle, co ja sądzę o Bugonii. Przypomnę jeszcze to, że to jest teraz chyba, no, nawet powiedziałbym mój ulubiony film Lanthimosa. Co jest, no, naprawdę coś mocno... O, przypomniało mi się, Jackson Fendrix. To jest on chyba kolejny film z Lanthimosem i on naprawdę daje rady. To jest już naprawdę nazwisko, które, no, powinienem znać dużo osób. Ale no, z góry przepraszam za tą wklejkę, ale wreszcie znalazłem imię. Myślałem, że to Frendrix, ale ten, dobra. Ale wracając. Dla mnie Lanthimos z filmu na film staje się coraz lepszym reżyserem. No i... No i może byłem w tej małej skrajności, gdzie uważa, że Rodzaje życzliwości to, to był jego najlepszy film. To teraz chyba będę w tej jeszcze, może trochę większej, ale też małej skrajności, że to Bugonia jest to najlepszy film. Tak. O, to według mnie jest naprawdę coś, co mnie cieszy, że Lanthimos z kolejnym filmem po prostu się rozwija i staje się też, no bardzo, ale to bardzo głośnym nazwiskiem. Od jego filmów, takich bardziej dziwniejszych, z których, no, były znane z Grecji, aż po takie bardziej już, no, amerykańskie historie, Takie zamerykanizowane. To i tak Lanthimos w każdym filmie podobał mi się reżysersko. No i to chyba tyle co do tego filmu i w ogóle co do tego odcinka. Naprawdę dziękuję za wysłuchanie i z góry przepraszam, <laughs> ale no. <laughs> No, tak, tak to jest już. Ale no. Czy coś będzie nagrywane co do przyszło premiery tego tygodnia? No, myślę, że będzie już, no będzie trochę nagrywane, myślę. Aż nawet nie połączyć dwa filmy. Dwa filmy, ale no, no wszystko wyjdzie w praniu. Na pewno najprawdopodobniej o Frankensteinie mogę nagrać, więc no. Ale no. <laughs> Już nie wiem, co powiedzieć. Po prostu mówię adios, do usłyszenia, no i dziękuję za wysłuchanie.